Tegoroczna konferencja wydaje się być ogromnym sukcesem. Ja przyznam szczerze, byłem obecny w ubiegłym roku, teraz jest ta konferencja jeszcze bardziej okazała. Proszę powiedzieć, zanim przejdziemy do meritum sprawy, proszę powiedzieć, gdzie leży sukces, bo w obecnych czasach zorganizowanie konferencji nie jest prostym zadaniem.
Nigdy nie było zorganizowanie dobrej konferencji, podczas której uczestnicy nie byliby znudzeni prezentacjami, dobrze by się bawili wieczorem i w dobrej formie wrócili do domu. To zawsze jest wyzwanie dla organizatora, ale myślę, że firmy, które zapraszamy, formuła, jaką przyjęliśmy, a mianowicie nie zapraszanie firm konkurencyjnych bezpośrednio, spowodowała, że te prezentacje są po prostu ciekawe, niepowtarzające się. W zeszłym roku rzeczywiście to byłoby może trochę nawet niesprawiedliwe porównywać te dwie edycje, ponieważ w zeszłym roku jeszcze trochę konferencja była pod znakiem pandemii. W tym roku wiemy już, że pandemii nie ma, mamy inne problemy, ale wciąż bardzo chcemy się spotykać, wciąż chcemy wymieniać się doświadczeniami.
To przejdźmy zatem już do tegorocznej konferencji. Co należało do głównych tematów tego spotkania i kogo udało Wam się zaprosić?
Więc my do tematu przewodniego, jakim jest bezpieczne opakowanie, podchodzimy bardzo holistycznie. Chodzi nie tylko o bezpieczeństwo opakowania jako takiego, żeby chroniło produkt, który jest w nie zapakowany, żeby to opakowanie było na tyle bezpieczne, żeby produkty czy też substancje nie przenikały z niego do zapakowanej żywności chociażby. Chodzi również o bezpieczeństwo finansowe producenta opakowań czy właściciela marki. Chodzi również o bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o środowisko, czyli zrównoważony rozwój odmieniany tutaj był przez wszystkie możliwe przypadki. W tym roku wzięło udział 10 firm. Były to firmy tacy jak producenci maszyn, czyli Heidelberg i Bobst, liderzy rynku zdecydowanie. Byli dostawcy oprogramowania właśnie pozwalającego w sposób zoptymalizowany, skuteczny i ekonomiczny produkować opakowania, czyli firma eProductivity Software. Był recykler, firma ML Polyolefins, było laboratorium, które zresztą jutro odwiedzimy, JS Hamilton. Mieliśmy również firmę Winfoil i PC Print. Mieliśmy firmę Mecebor, która jest producentem tektur litych. Bardzo ciekawą prezentację przedstawił Bank PKO, który powiedział, jaka jest kondycja branży opakowaniowej. I ta kondycja nie jest zła na tle całej Europy. Polska od zawsze, odkąd weszliśmy do Unii, właściwie jest drukarnią Europy. I myślę, że pomimo kryzysu, z którym się borykamy, pozycji tej nie stracimy.
Mówimy oczywiście o prelegentach, bo nie zdradzę tajemnicy, jeśli powiem, że liczba uczestników przekroczyła 200.
Zgadza się.
Gościliśmy ponad 200 osób. Byli to producenci opakowań zarówno z tworzyw sztucznych, jak i z tektur litych, falistych, opakowania giętkie również były szeroko reprezentowane, jak również producenci etykiet.